Dzisiaj pragnę wszystkich zaprosić na mój spacer. Tutaj idę przez park, do, dochodzę do plaż i chcemy pokazać plażę tutaj u nas w Vancouver. Tylko że muszę przypomnieć, że tych plaż w Vancouver mamy kilkanaście, także nie będę w stanie pokazać ich tutaj wszystkich, ale jedną, z dwie plaże, English Bay i Sunset Beach, z plaży zachodzącego słońca. To jest plaża, nazywa się English Bay. Nie wiem, dlaczego ma taką angielską nazwę, ale tutaj jest bardzo ładnie, tu jest dużo palm. Jak widzicie, te palmy zostały ostatnio dość, przez ostatnią zimę bardzo zniszczone, bo był kilka dni dość wysokie mrozy. Wysokie to po, po, poniżej minus dziesięciu, ale to wystarczyło, żeby te palmy uszkodzone zostały.
My rocket ship and light the flame.
Źle powiedziałem, że mówiłem przez kilka dni były jakie wysokie mrozy. Chodziło o to, że były te mrozy były w nocy, nie, nie w dzień, bo w dzień raczej tutaj rzadko się zdarza, żeby był jakikolwiek mróz.
And we will go to outer space. Make me a god honest astronaut.
To jest, jak widzicie, piękne miejsce, przepiękne, ale tutaj tak samo jak idziecie do sklepu, chcecie coś dobrego kupić, trzeba też dużo zapłacić. Podobnie jest tutaj. Ostatnio pamiętam, rozmawialiśmy, powiedziałem wam, jak tu wygląda kupno samochodu, rejestracja, co, co trzeba, a dzisiaj chcę powiedzieć na temat praw jazdów, jak się dostaje prawo jazdy. Będąc w Polsce, mając prawo jazdy, tutaj w Kanadzie nie trzeba się uczyć po prostu. Zda się test tylko ze znaków przepisów drogowych na komputerze, a druga sprawa to robi się test, test na jazdę samochodem, który kosztuje też około pięćdziesiąt dolarów, a test na komputerze piętnaście, także to około siedemdziesiąt dolarów kosztuje, żeby mieć prawo jazdy. I te prawo jazdy, yy, oprócz tego, o, te prawo jazdy są ważne przez pięć lat i na pięć lat kosztują siedemdziesiąt pięć dolarów. To jest pełny koszt prawa jazdów, który tutaj mamy. Jak tutaj widać, te plaże rozciągają się dość długo, dość dużo miejsca tu jest. Ludzie grają przeważnie w siatkówkę, jak tu widać, a jest gorąco, także tutaj ludzie, jak widzicie, chowają się pod drzewami, żeby było chłodniej, bo tu w Vancouver raczej nie ma takich wielkich upałów, jak są w Toronto, chociaż też się zdarzają, ale bardzo krótko, ale takie temperatury powyżej trzydziestu dość często się tu spotyka. A teraz chciałem Wam powiedzieć o trochę o edukacji, jak wygląda tutaj edukacja w Kanadzie, jakie są szkoły, ile lat się chodzi. Otóż do kindergarten, to znaczy do przedszkola, które jest w szkole razem ze szkołą, chodzi się już od pięciu lat do ósmej klasy. Od ósmej klasy idzie się później do high school, to czyli do szkoły średniej, która trwa cztery lata. Kiedyś dawniej trwała pięć lat, w tej chwili cztery lata. Później zależnie od, od, od samego siebie, albo idzie się do college na, na zawód, zawodową szkołę, to się nazywa college, lub na studia, które trwają od, od czterech do sześciu lat, zależy na jakim kierunku.
A thug and a thief. They stole
To są nagrania z drona, nie mojego, bo ja nie mam drona, ale mój dobry znajomy ma drona. On dużo nagrywał, dlatego mogę z tego korzystać. To jest bardzo ciekawe. W ogóle ciekawe, jak się używa tego drona. Są miejsca, których nie wolno używać, są restrykcje, gdzie nie jest dozwolone jeździć. Na, to wszystko jest kontrolowane telefonem komórkowym i na ekranie telefonu widać to, co widać na ekranie tutaj, to na ekranie telewizora widać. Także można kierować tam, gdzie się chce. Po prostu nie zawsze tam, gdzie się chce, bo między blokami, ale on nie uderzy w blok, bo też jak ma przeszkodę, to stanie i dalej nie poleci, trzeba go cofnąć w innym kierunku. Także to jest całkowicie bezpieczne. Nie jest tak tragiczne, jak mi się kiedyś wydawało, że on coś uderzy, jakiś blok, po prostu nie uderzy. Kiedyś zrobimy, zrobiliśmy test koło, u siebie koło domu, po prostu nie wjechał na mnie, po prostu stanął i stał w miejscu.
Strong and knowing how to do no woman harm. So go on where you're going and don't look back in time.
A tutaj statek wycieczkowy Cruise wyjeżdża, wypływa na Alaskę pod tym wielkim mostem. A to jest widok nadal z drona, to jest wielki port morski tutaj Vancouver, jeden z największych w północnej Ameryce. A tu z powrotem jesteśmy na plaży i spacerujemy. Tu jest spacer, miejsce spacerowe dookoła całego downtown, czyli centrum. To jest około kilkanaście kilometrów można tutaj yy, spacerować bardzo długo. Kilka godzin trzeba, żeby to wszystko dookoła obejść. Tutaj są e, chodniki dla pieszych. Tutaj nie znajdzie rower, rowerzysty żadnego. Rowerzysty mają tutaj z prawej strony, tu jest takie wzniesienie i na tym wzniesieniu tam jest drugi taki tor, tam gdzie te drzewa są i tam jeżdżą rowerzyści. Także to jest oddzielony całkowicie pas, że nie ma e, wypadków. A tutaj, jak widzicie, stoją statki czekające do portu i codziennie zawsze kilkanaście statków stoi, czeka na wejście do portu.
Windshield at stoplight. I do not feel so protected. The gap is bigger than I expected between myself and your begrudging memory. I found a place to get What I need, an overcoat, an electric drill, some mustard seed. This town is filled with no one.
Poprzednia plaża była Sunset Beach, plaża zachodzącego słońca na polski, po polsku by tak wyglądało. A teraz zbliżamy się do English Bay. Tutaj też bardzo piękne miejsce. Plaża nie jest może zbyt piaszczysta, z czystym piaseczkiem żółtym, bo jest taki siny trochę piasek, ale mimo wszystko jest przyjemnie. Jak widzicie, bardzo dużo ludzi. Różni się od polskich plaż tym bardziej, że no niestety na polską plażę ludzie przyjeżdżają na wczasy z całego kraju i to jest różnica. A tutaj te plaże są dla ludzi miejscowych. Tutaj nie ma wczasowiczów, nie ma tutaj plażowiczów, którzy przyjeżdżają z całego kraju, bo tutaj są tylko ci ludzie, którzy mieszkają. Tak samo i ja tutaj chodzę często, bo tu mieszkam i to jest dla mnie normalne.
And disappoint you when you're low. These things that I have seen.
Te palmy, jak widzicie, też zostały przez w tamtym roku, w tamtej zimie zniszczone. Te liście niektóre już pousychały, także niezbyt y, pięknie w tej chwili wyglądają. Tu jest piękne miejsce do spędzenia kilka godzin. Można tutaj posiedzieć spokojnie i popatrzeć, pooglądać. Można tutaj zjeść kiełbaskę z barbecue czy loda zjeść. Jest naprawdę miło. Bo mieszkać tu, akurat w tym miejscu to by było okropnie drogie. Okropnie ceny domów. W ogóle w Vancouver są bardzo drogie ceny, ale w tym miejscu te ceny są kosmiczne.
Was lonesome pressing on. The Confederate line behind me with that dusty gleaming dawn. Yes, in peace she is a lonely gal. Her man is off at war. He fights and kills And loves and hates, but he does not know what for. Mm. Mm. I haunt old Marietta, how I pace her to and fro, alongside Confederate soldiers who are dead and do not know. In these sighing hills of Georgia, I have taken up with peace, though our man will soon be back from war, armed to the teeth. Mm. Ah, but I don't care. At least I can pretend.